Jak zarabiać dziesięć tysięcy złotych przez internet miesięcznie z pomocą czata G P T. Chodź, pokażę Ci, co możesz zrobić z tym genialnym narzędziem. Po pierwsze, odkryjesz najlepszą niszę dla siebie, która jest dochodowa. Po drugie, poznasz dogłębnie swoją grupę docelową wraz z ich problemami, potrzebami, lękami, pragnieniami i wszystkim, co musisz wiedzieć, żeby móc im sprzedawać. Określisz konkretnie, kim jest Twój klient i czego szuka w internecie oraz jak Ty go możesz znaleźć i jak do niego trafić. Znajdziesz super dopasowany pomysł na produkt dla swojego klienta. Stworzysz produkt krok po kroku bez specjalnego wysiłku. Tworzysz stronę sprzedażową z konkretnymi argumentami, które trafiają do Twojego klienta. Stworzysz konkretne treści sprzedażowe, które pomogą Ci sprzedawać ten produkt. I nareszcie stworzysz konkretne maile sprzedażowe oraz content marketing, dzięki któremu będziesz mieć sprzedaż na autopilocie przez cały rok. Jeśli chcesz poznać konkretne komendy, które trzeba wpisać w ChatGPT, żeby otrzymać najlepsze odpowiedzi, to teraz możesz otrzymać moich trzysta konkretnych promptów, z którymi budowanie biznesu będzie bułką z masłem.